Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. U nas znajdziesz szeroki wybór kostki brukowej renomowanych producentów. Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Czy wiesz, że smog każdego roku zabija w Polsce prawie pięćdziesiąt tysięcy osób? Walcz o czyste powietrze dla ciebie i twojej rodziny. Zamiast samochodu wybierz rower, transport publiczny albo spacer. Ociepl swój dom i postaw na ekologiczne ogrzewanie. Nie tylko zmniejszysz emisję zanieczyszczeń, ale też zaoszczędzisz, płacąc niższe rachunki. Zamiast narzekać, że sąsiad znów spala śmieci, uświadom go, że to zagraża naszemu zdrowiu. Bo jakość powietrza to jakość życia.
Jest środa, pora na magazyn miejski. Nie zabraknie oczywiście tematu związanego z koronawirusem. Agnieszka Walczak, dzień dobry. Na początek tradycyjnie skrót najważniejszych informacji mijającego dnia. Nie tylko koronawirus, prawie pięć tysięcy zachorowań na grypę.
Odnotowywane są w Polsce zgony dotyczące tych powikłań grypy.
Namawiam kaliszan do tego, by ta profilaktyka przeciw grypie była stosowana.
Dużo jedzenia, za dużo, zamiast na śmietnik do lodówki społecznej. Pierwsza w regionie stanęła w Pleszewie. Czas na Kalisz.
A jeżeli jest takie miejsce, że jest ta żywność, która jest jeszcze ma dobry termin przydatności, jest dobra i taki człowiek przychodzi i bierze taką żywność z lodówki, to jest fajnie, tak? Nie zabiera mu się tej godności.
Można by było nie, niezużyte produkty, które są jeszcze w terminie przydatności i zdatne do spożycia, włożyć do takiej lodówki i ktoś potrzebujący mógłby sobie z tej lodóweczki to wyciągnąć.
Koronawirus szaleje i przyćmił prozaiczną grypę, która nie próżnuje. Przez dwa pierwsze miesiące tego roku zachorowało na nią prawie pięć tysięcy mieszkańców miasta i powiatu. Część była hospitalizowana, a trzeba pamiętać, że powikłania po grypie mogą zrujnować nam zdrowie, a w najgorszym wypadku zakończyć się śmiercią.
Tak było w ubiegłym roku. W lutym zmarł sześćdziesięciodwuletni mężczyzna, dla którego grypa zakończyła się zapaleniem płuc i śmiercią. W tym na szczęście tak drastycznych przypadków jeszcze nie było, ale wirus nie próżnuje i chociaż szczyt okresu zachorowań powoli dobiega końca, najwięcej osób z grypą i chorobami grypopochodnymi odnotowuje się w pierwszym i czwartym kwartale roku. To może być tak, że zajęci śledzeniem informacji o koronawirusie przegapimy naszą pospolitą grypę. W tym roku w Kaliszu odnotowano już prawie pięć tysięcy zachorowań. W analogicznym okresie ubiegłego roku było to ponad cztery i pół tysiąca pacjentów. Część wymagała hospitalizacji. W tym roku z takiej formy leczenia zmuszonych było skorzystać jak do tej pory szesnaście osób. Jedna więcej niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Specjaliści podkreślają, że główną bronią w walce z grypą są szczepienia i widać, że coraz więcej osób przekonuje się do tej formy profilaktyki. W ubiegłym roku zaszczepiło się ponad siedemset osób, więcej niż w dwa tysiące osiemnastym. W sumie ponad cztery tysiące kaliszan. Część skorzystała z programu profilaktycznego koordynowanego przez Urząd Miasta.
W tym roku my zaszczepiliśmy tysiąc osób, to jest więcej niż w latach poprzednich. Będziemy również ten program rozszerzać. Zachęcam zwłaszcza starsze osoby do tego, by w tym prof-, programie profilaktycznym brały udział, ponieważ to gwarantuje rzeczywiście, że można tych zachorowań na grypę uniknąć.
Jednak tak naprawdę profilaktyka grypy jest banalnie prosta. Podstawą jest czystość.
Nam się mówi o pół minuty, pół minucie, żeby to trwało, które jakby miejsca rąk umyć, no ale tutaj przede wszystkim, przede wszystkim to. Jeżeli już mamy jakieś objawy chorobowe, to też kwestia kichania w chusteczkę czy w załóg właśnie rękawa, bo jeżeli kichamy w dłonie, no to później na tych dłoniach ten wirus jest przenoszony. Dotykamy klamek, dotykamy powierzchni stołów, a jak też wiadomo, ręce bardzo często przykładamy do twarzy i w ten sposób możemy się zakazić.
Szczepienia chronią przede wszystkim przed powikłaniami po grypie. Oczywiście najpoważniejszą konsekwencją wirusa szalejącego na przełomie roku jest śmierć, ale lekceważąc temperaturę i złe samopoczucie, bóle głowy i mięśni czy drgawki, możemy zafundować sobie zapalenie oskrzeli, płuc, zatok, opon mózgowych czy mięśnia sercowego, a konsekwencje z tego wynikające pozostają nam na całe życie. A wystarczy, jeśli jesteśmy już chorzy, zostać kilka dni w domu i zwyczajnie wyleżyć chorobę. Lepszego lekarstwa na grypę nie ma. I zostajemy przy zdrowiu. Jest pierwszy przypadek zarażenia koronawirusem w Polsce, potwierdził w środę rano Łukasz Szumowski, minister zdrowia. Wirusem zaraził się mężczyzna z Zielonej Góry, który niedawno wrócił z Niemiec. Na kolejne tego typu przypadki przygotowują się służby medyczne w całym kraju, również te w Kaliszu. W pełnej gotowości jest szpital, do pomocy przygotowani są strażacy i cały samorząd.
Ministerstwo Zdrowia nie zdradza szczegółów dotyczących pacjenta z Zielonej Góry. Wiadomo, że to mężczyzna, nie jest on w podeszłym wieku, jego stan jest dobry. Osoby, które miały z nim kontakt, zostały objęte kwarantanną domową. Na przyjęcie osób z podejrzeniem koronawirusa przygotowuje się także kaliska placówka. We wtorek w szpitalu przeprowadzono ćwiczenia, których scenariusz zakładał przyjęcie pacjentki z objawami zakażenia. A dziś po południu kaliskim lekarzom możliwość organizacji doraźnej izby pacjentów prezentowali strażacy. Na przypadki wystąpienia koronawirusa przygotowuje się też samorząd. Zgodnie z wytycznymi wojewody Urząd Miasta musi mieć przygotowany obiekt na przyjęcie i izolowanie znacznej liczby pacjentów. I taki obiekt jest już zabezpieczony. Urzędnicy czekają też na nowe wytyczne, które wynikają z przyjętej wczoraj przez Sejm specustawy o zwalczaniu koronawirusa.
Obecnie rola samorządu terytorialnego w zwalczaniu chorób zakaźnych jest mocno ograniczona. Jest to działanie ustawowo główne, głównie sanepidu, służby zdrowia, wojewody, który inspirowany przez, tak powiem, przez sanepid wydaje określone też akty prawne. Natomiast nowa ustawa przygotowywana szereg spraw dodatkowych by wprowadzała, by bardzo porządkowała funkcjonowanie społeczeństwa całego, całej gospodarki, służby zdrowia w zakresie zwalczania tego wirusa. Jakie konkretnie zadania by spływały na samorząd, też nie są w tej ustawie sprecyzowane. Tam jest wiele pola zostawionego dla przepisów wykonawczych.
Urząd jest w stałym kontakcie z wojewodą i wraz z rozwojem sytuacji będzie reagował według nowych wytycznych odpowiednich służb.
A w związku z koronawirusem szpital w Kaliszu wprowadził całkowity zakaz odwiedzin pacjentów. Zakaz obowiązuje od środy do odwołania. W uzasadnionych przypadkach zgody na odwiedzenie pacjentów udziela kierownik danego oddziału. Najwięcej jedzenia zostaje po świętach, ale nie inaczej jest po rodzinnych uroczystościach czy biznesowych przyjęciach i najczęściej powstaje pytanie, co zrobić z jeszcze dobrymi produktami, których nie jesteśmy w stanie przejeść i nie da się ich zamrozić. Najlepiej się nimi podzielić. Marnowanie żywności to jeden z największych problemów współczesności, a rozwiązanie jest banalnie proste i kilka tygodni temu wzorem wielu polskich miast skorzystał z niego Pleszew. Być może kolejnym miastem będzie Kalisz? Wystarczy lodówka. Taka stanęła przy pleszewskim D P S-ie. Dzięki temu mieszkańcy miasta, którzy zrobili zbyt duże zakupy i nie wykorzystali wszystkich produktów, mogą zostawić je właśnie tutaj, skąd jedzenie trafia na stoły osób potrzebujących. Coraz częściej zdarzają się też osoby, które stać na zrobienie zakupów, ale zamiast wydawać pieniądze, korzystają z tego, co inni oddają za darmo. I jest to trend światowy.
Marnowanie żywności jest grzechem, prawda? Więc ja uważam, że jeżeli się marnuje żywność, a jak tu widać ile tej żywności, myśmy wczoraj we Wrocławiu wydaliśmy żywność, to prawie dwie tony. My w skali miesiąca, w skali miesiąca, gdzie mam tu wuzetki, mogę udokumentować, to jest ponad trzydzieści ton żywności, która jest wyrzucona ze śmietnika. Koszty utylizacji w Wrocławiu jest ponad pięćset złotych tony. Więc jakie, my jakie oszczędności robimy? Dlatego te lodówki jest w Wrocławiu ponad dwadzieścia, a w całej Polsce już jest na dzięki stąd to jest siedemdziesiąt cztery lodówki, które funkcjonują. I e, naprawdę fajnie to działa, bo one łączą ludzi, ludzi łączy, prawda? Do działania, pokazania, że kurczę, mogę się z kimś dzielić. Przychodzą rodzice z dziećmi, nieraz zapytam dlaczego, a pani mówi dlatego, że wie pan, ja nie chcę, żeby moje dziecko e, było patrzyło tylko siebie, że potrafiło się dzielić.
W lodówce można znaleźć produkty przyniesione właśnie przez mieszkańców, ale też przez firmy, którym po różnego rodzaju uroczystościach zostało jedzenie. Z potrzebującymi dzieliła się też młodzież zespołu szkół technicznych po niedawnej studniówce. Jak zawsze jedzenia było sporo, więc najlepszym rozwiązaniem, żeby nie zostało wyrzucone, było zostawienie jej w społecznej lodówce, której pojawienie się w mieście było propozycją samych młodych osób.
Pomysł się zrodził podczas Tygodnia Obywatelskiego. No i tam mieliśmy jakąś, jakieś ekologiczne, jak każda, każda szkoła, jakiś ekologiczny pomysł zaprezentować. I są tutaj koledzy właśnie, którzy wpadli na ten pomysł, żeby taką lodówkę zrobić. Zrobiliśmy makietę i wygraliśmy wtedy trzecią nagrodę. No i później szukaliśmy możliwości, jak, jak tą lodówkę właśnie tutaj uruchomić.
Uczniowie zespołu szkół technicznych skontaktowali się z fundacją Weź Pomóż z Wrocławia, która współpracuje z wieloma miastami na terenie całego kraju. Organizacja z Dolnego Śląska podarowała lodówkę i na początek żywność, która do niej trafiła.
Ludzie e, pokazali, e, że jest taka potrzeba. Czy nie jest zgodnie, jeżeli osoba, która ma taką żywność, która jeszcze ma termin przydatności, e, wyrzuca do śmietnika, prawda? I ktoś drugi wyciąga tego śmietnika, nie jest to w porządku. A jeżeli jest takie miejsce, że jest ta żywność, która jest jeszcze ma dobry termin przydatności, jest dobra i taki człowiek przychodzi i bierze taką żywność z lodówki, to jest fajnie, tak? Nie zabiera mu się tej godności. A dzisiaj jest tak, że po prostu ta żywność jest mnóstwo, bo robiliśmy taką akcję we Wrocławiu po śmietnikach, jest mnóstwo żywności, która trafia do śmietnika.
Lodówka jest obudowana wiatą, która też powstała dzięki młodym wolontariuszom. Dzięki temu osoby dzielące się żywnością, ale przede wszystkim korzystające z tej formy pomocy mają zapewnioną intymność i anonimowość, chociaż sam pomysł powinien być powielany. Marnowanie żywności spowodowane często złym oszacowaniem, ile nam czego potrzeba lub łapaniem się na promocję i kupowaniem zbyt dużych ilości to nadal ogromny problem. Wiedzą to przede wszystkim ci, którzy każdego dnia zastanawiają się, czy będzie im dane zjeść coś ciepłego i ci, którzy starają się im zapewnić taki posiłek. W stołówce Caritas Diecezji Kaliskiej każdego dnia obiad zjada około stu pięćdziesięciu osób, a zarejestrowanych jest ponad czterystu mieszkańców.
W naszych domach, jak sami wiemy, wiele rzeczy no, wykorzystujemy tak naprawdę do połowy, prawda? Kupujemy za dużo, ta żywność ogólnie no, marnuje się. Taka lodówka na pewno by przyniosła jakieś korzyści, tak? Tak jak pani powiedziała, można by było nie, niezużyte produkty, które są jeszcze w terminie przydatności i zdatne do spożycia, włożyć do takiej lodówki i ktoś potrzebujący mógłby sobie z tej lodóweczki to wyciągnąć i, i po prostu zjeść.
Rocznie na świecie wyrzuca się jeden przecinek trzy miliarda ton żywności. Europejczycy marnują osiemdziesiąt osiem milionów ton jedzenia, a w Polsce dziewięć milionów ton. W Unii Europejskiej to sto siedemdziesiąt trzy kilogramy na osobę rocznie. Podróż tego kierowcy zakończyła się interwencją Straży Pożarnej, w tym specjalistycznej grupy ratownictwa chemicznego i kilkugodzinną blokadą drogi łączącej dwie krajówki, a wszystko przez rozszczelnienie beczki z kwasem azotowym, który przewożony był busem. W pojeździe były dwadzieścia cztery zbiorniki wypełnione pięćdziesięciopięcioprocentowym kwasem azotowym, każdy o pojemności trzydziestu litrów. Jedna z beczek w trakcie podróży się rozszczelniła. Ponieważ substancja jest wyjątkowo niebezpieczna dla zdrowia, w jej usunięciu z drogi i pojazdu konieczna była interwencja Straży Pożarnej.
Ona wydziela zapach, w tej chwili jest ona dobrze zabezpieczona i tak jak powiedziałem, będziemy te, te zbiorniki ściągać z samochodu. Część znajduje się na jezdni, zgodnie z procedurą na tą substancję będzie wysypany sorbent, który później zostanie zebrany i pozostałości zostane, zostaną zmyte dużą ilością wody. Również też tutaj samochód zostanie zabezpieczony i, i zneutralizowana substancja na tym samochodzie.
W akcji brały udział jednostki Straży P S P i O S P z Pleszewa, Gołuchowa, Kalisza i Ostrowa Wielkopolskiego. Ta ostatnia to specjalistyczna grupa ratownictwa chemicznego. Droga, na której doszło do rozszczelnienia beczki i wycieku z niej kwasu, to ulica Ostrowska w Kościelnej Wsi. Łączy ona dwie krajówki, jedenastkę i dwunastkę. Przez kilka godzin była zablokowana. Pary kwasu azotowego mogą wywołać stany zapalne dróg oddechowych, które mogą prowadzić do obrzęku płuc i odskrzelowego zapalenia płuc. Spożycie może spowodować śmiertelną perforację ścian żołądka lub jelita. W kontakcie ze skórą wywołuje martwicę lub zwęglenie. Większe poparzenia mogą prowadzić do zapaści lub wstrząsu. Poparzenie ponad piętnastu procent ciała stanowi zagrożenie dla życia. W Kaliszu giną wolno żyjące koty. Jedne znikają bez śladu, inne zostały otrute. Makabrycznego odkrycia dokonała mieszkanka ulicy Ludowej, która dokarmia zwierzęta w budce. Dla nich znalazła ciała kilku swoich podopiecznych. Za wskazanie sprawcy wyznaczono nagrodę, o czym piszemy na portalu fakty kaliskie kropka p l. Z zaproszeniem na naszą stronę internetową kończymy ten magazyn miejski. Wracamy oczywiście w czwartek o siedemnastej piętnaście. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Wieczór bezchmurny, termometry pokażą trzy stopnie, ciśnienie niskie na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale. W nocy słupki rtęci zatrzymają się na zerze, niebo bezchmurne, na barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. Czwartek pogodny, termometry pokażą osiem stopni na plusie, wiatr w porywach do piętnastu kilometrów na godzinę, ciśnienie lekko w dół wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt hektopaskali.